Witam Was serdecznie, moi drodzy. Ja mam na imię Kuba i będę Waszym przewodnikiem po świecie historii. Dzisiaj sobie pomówimy krótko o jednym z największych bezsensów naszej historii, mianowicie o powstaniu styczniowym. Powstaniu, które wybuchło w zasadzie bez planu, bez pomysłu, bez żołnierzy, bez sensu. Zaczynamy. Po wojnie krymskiej w Rosji zrodziła się potrzeba zmian. Odeszli z tego świata Iwan Paskiewicz oraz Mikołaj pierwszy, a jego następca, Aleksander drugi, chciał unowocześnić kraj, a tym samym podnieść jego wydajność i sprawność, i zmiany miały dotyczyć także królestwa. Po pierwsze, zwolniono z Syberii setki więzionych tam zesłańców, złagodzono cenzurę, dzięki czemu odżyło nieco życie kulturalne, powstała Akademia Medyko-Chirurgiczna czy Towarzystwo Rolnicze. Reprezentantem nowego kursu był nowy namiestnik Michaił Gorczakow. Carat chciał mieć spokój i oparcie w polskich elitach, ale jednocześnie nakreślił, dokąd może się posunąć. To właśnie w pięćdziesiątym szóstym roku padły znamienne słowa: żadnych marzeń, panowie, żadnych marzeń. W królestwie oprócz inteligencji i arystokracji uaktywnili się dotychczas mało widoczni kupcy, przemysłowcy, finansiści. Symbolem nowego czasu był Leopold Kronenberg. Jednocześnie zaczęły się pojawiać kółka czy inne organizacje konspiracyjne, które dążyły do powstania. Początek lat sześćdziesiątych to pierwsze wielkie manifestacje patriotyczne, jak na przykład pogrzeb wdowy Katarzyny Sowińskiej, wdowy po generale Józefie Sowińskim. Radykałowie wzywali do walki, a w czasie wielu pochodów dochodziło do rozlewu krwi, na przykład w manifestacji w rocznicę Bitwy Grochowskiej zginęło pięć osób. Na początku roku sześćdziesiątego pierwszego został wysłany do cara list. Za treść dokumentu odpowiadały głównie środowiska ziemiańskie, na czele których stał Andrzej Zamoyski. Adres zawierał prośbę o przywrócenie swobód i wolności narodowych w królestwie. Był on dość ogólny i łagodny w treści. Rząd jednak nie bardzo był gotowy do rozmów, głównie dlatego, że ziemianie w swojej masie chcieli niepodległości królestwa i połączenia go z Kresami. I to właśnie kwestia ziem zabranych jest tu kluczowa. Obie strony uważały je za niezbywalny kawałek swojego państwa i nie zamierzały w tej kwestii ustąpić. Rosja potrzebowała spokoju, by przeprowadzić reformy, zwłaszcza agrarną. Elity polskie mogły się buntować, więc szczególnie je należało ułaskawić, ale ugoda, jaką zaproponował car, była dla nich nie do przyjęcia. Oznaczała ona akceptację zaborów i porzucenie niepodległości w zamian za autonomię.
Jedynym politykiem, który był skłonny do akceptacji tej ugody, był margrabia Aleksander Wielopolski. Został on w roku sześćdziesiątym pierwszym szefem Komisji Wyznań i Oświecenia Publicznego. Z jego inicjatywy rozpoczęto repolonizację administracji. W marcu sześćdziesiątego pierwszego roku ponownie odtworzono Radę Stanu. Reformy Wielopolskiego objęły aparat cywilny, ale nie wojsko. To nadal było w rękach Rosjan. Decyzje margrabiego doprowadziły do polaryzacji społeczeństwa. Jedni widzieli w nim zdrajcę, drudzy się z nim godzili i szukali dla siebie drogi w instytucjach, które się otworzyły przed Polakami. Ci, którzy nie chcieli się poddać, uznali, że carat jest słaby i należy wymóc więcej. Ogromne rzesze ludności przybrały żałobę narodową. Odpowiedź cara była siłowa. Rozstrzelane manifestacje zamknęły drogę do porozumienia, ale uspokoiły ludzi. W październiku roku sześćdziesiątego pierwszego żołnierze aresztowali w kościołach tysiąc pięćset osób. Wcześniej został wprowadzony stan wojenny. Aresztowano też członków delegacji miejskiej. W proteście Wielopolski podał się do dymisji, gdyż jego polityka zakończyła się klęską. Społeczeństwo podzieliło się na dwie części, czerwonych i białych. Czerwoni byli radykałami, przygotowywali się bezpośrednio do powstania, nawiązali kontakty z rewolucjonistami rosyjskimi, a ich władzą naczelną był Komitet Centralny Narodowy. Biali zaś byli zwolennikami współpracy z obozem Andrzeja Zamoyskiego, byli też zwolennikami niepodległości, ale nie chcieli powstania, stawiali na ewolucję. Car był świadom podziałów w królestwie i po raz kolejny próbował się dogadać. Najpierw arcybiskupem warszawskim został Zygmunt Feliński, znany jako ten, który był skłonny do ustępstw. Później zaczął także negocjować z Wielopolskim, ten jednak postawił twarde warunki. Wielopolski rozumiał jedną bardzo ważną kwestię. Sytuacja międzynarodowa w sześćdziesiątym trzecim roku nie dawała Polsce najmniejszych szans na niepodległość. To, co było w zasięgu, to autonomia. Wielopolski został mianowany naczelnikiem rządu cywilnego, dokończył repolonizację administracji, przeprowadził gruntowną reformę szkolnictwa, wydał też dekret o tolerancji Żydów. Czerwoni kontynuowali swoje przygotowania, powstały władze podziemne wszystkich szczebli, działała policja, wydawano prasę i tak dalej. W końcu roku sześćdziesiątego drugiego dogadali się z rosyjskimi spiskowcami w temacie współdziałania przeciw carowi. Powstanie miało zacząć się w Rosji wiosną sześćdziesiątego trzeciego roku. Czerwoni, choć chcieli walczyć, to nie mieli broni, oficerów. Wielopolski wiedział o przygotowaniach, więc zapowiedział brankę, czyli imienny pobór do wojska. Listy zawierały dwanaście tysięcy wybranych nazwisk, w dużej mierze byli to zwolennicy powstania. Służba w tym czasie trwała dwadzieścia lat, jak pokazują statystyki, zaledwie kilka procent poborowych dożywało jej końca. Wspomniałem o sytuacji międzynarodowej, więc dla przypomnienia. Prusy w tym czasie zaczęły się bardzo mocno rozpychać, a później budować Zjednoczone Niemcy. Najpierw pozbyły się problemu austriackiego w roku sześćdziesiątym szóstym.
a w latach siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden pokonały Francję, przekształciły się w Cesarstwo Niemieckie. Austria po upadku rządu Bacha i zjednoczeniu Włoch weszła w roku sześćdziesiątym na drogę reform liberalnych, z krótkim intermezzo w postaci wojny z Prusami i klęski pod Sadową. Wojna ta zakończyła się powołaniem monarchii dualistycznej i nadaniem szerokiej autonomii krajom związkowym w latach sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem. O Rosji było już mówione. Francja pomogła w zjednoczeniu Włoch i urastała ponownie do rangi najważniejszego i jednego z najsilniejszych krajów kontynentu, do czasu wojny z Prusami oczywiście. Wielka Brytania skupiona była głównie na swoim imperium kolonialnym i niezbyt interesowały ją sprawy kontynentalne, chyba że naruszały równowagę sił, zaś Stany Zjednoczone były pogrążone w tym czasie w wojnie secesyjnej. Po upadku powstania listopadowego Polacy na zachodzie skupieni byli wokół kilku znaczących ośrodków. Jednym z nich był obóz księcia Adama Czartoryskiego, czyli Hotel Lambert w Paryżu. Ich zdaniem Polska może się wybić na niepodległość tylko jeśli mocarstwa się na to zgodzą i Polsce pomogą. Drugim ośrodkiem było Towarzystwo Demokratyczne Polskie, czyli lewicowcy i demokraci. Oni chcieli ogólnoeuropejskiej rewolucji i wolności dla wszystkich w państwach republikańskich, a Polska miała się wybić na niepodległość dzięki ogólnokrajowemu powstaniu we wszystkich zaborach. Trzecim centrum były gromady ludu polskiego w Anglii, które stawiały sobie za cel socjalistyczną czy nawet komunistyczną rewolucję w Polsce. Po wojnie krymskiej i na tym terenie zaczęła się odwilż. Carowi zależało na pozyskaniu lokalnych elit, chłopom zależało na wolności i chcieli to miejscami wymusić, a szlachta, widząc skalę zjawiska, chciała pokazać się jako zwolennicy reform. Stąd też dialog rządu z miejscowymi. Car zgodził się na powołanie szkół polskich w niektórych dobrach magnackich, zaś biedniejsza szlachta była zachęcana do, do służby państwowej, bogatsza była do niej zobligowana prawem. Z czasem rząd wszedł na pewne nieznaczne ustępstwa, dzięki czemu niechęć polsko-rosyjska nie była tutaj tak silna, a Polacy chętnie pracowali w administracji. Na początku lat sześćdziesiątych ukazały się edykty uwłaszczeniowe, chłopi dostawali ziemię, ale musieli za nią płacić. Nie spotkało się to z pozytywnym odbiorem, więc na wieść o powstaniu w królestwie zmodyfikowano edykt. Chłopi mogli wykupić ziemię z dwudziestoprocentowym upustem i mogli stać się właścicielami gruntu. W tym samym czasie przez Litwę i Ukrainę przelała się fala patriotycznego uniesienia. W kościołach katolickich odprawiano nabożeństwa, które przeradzały się w manifestacje. Zwolennikami byli głównie ludzie młodzi, inteligenci, studenci, gimnazjaliści. Ziemianie i mieszczanie byli zdecydowanie bardziej sceptyczni. Na lidera środowiska ugodowego wyrastał hrabia Wiktor Starzeński. Liczył on na porozumienie z caratem, na wprowadzenie chociaż częściowe języka polskiego do szkół. Nie udało się i Starzeński został aresztowany. Pojawiły się też głosy, by przyłączyć ziemię zabrane do królestwa, ale autorzy tych adresów byli najczęściej poddawani rozmaitym represjom. W sześćdziesiątym drugim roku na Litwie zawiązał się prowincjonalny Komitet Litewski, który był odnogą Centralnego Komitetu w Warszawie. Na jego czele stał Konstanty Kalinowski, radykał.
Wyobrażał sobie wojnę z Rosją jako wojnę chłopską, jako wojnę ludową. Wziąć mieli w niej udział także chłopi białoruskojęzyczni. Podobny komitet powstał na Ukrainie, w Kijowie. W nocy z czternastego na piętnastego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku władze rosyjskie zaczęły jeździć po domach proskrybowanych, ale w większości przypadków nie zastano ich. Ci ukrywali się w lasach decyzją Komitetu Centralnego. dwudziestego drugiego stycznia został wydany manifest powstańczy. Tymczasowy Rząd Narodowy zapowiadał w nim zniesienie pańszczyzny, a w innym dokumencie dodał, że bezrolni chłopi dący do powstania dostaną po trzy morgi gruntu ziemi państwowej i tu pojawiły się pierwsze problemy. Po pierwsze, władze powstańcze mogły sobie mówić, ale w żaden sposób nie były w stanie tego wyegzekwować. Po drugie, nie było pewności, że chłop nawet po uzyskaniu ziemi będzie szedł walczyć. Po trzecie, nie było generalnego planu operacyjnego. Powstanie nie objęło swoim zasięgiem Warszawy. Zgodnie z planem Zygmunta Padlewskiego, naczelnika obwodu płockiego, powstańcy mieli najpierw opanować Płock i tam czekać na dostawy broni z zachodu. Plan się nie powiódł, Padlewski został wkrótce aresztowany i stracony. Na naczelnika powstania decyzją rządu narodowego został wskazany Ludwik Mierosławski. Formalnie objął on komendę dopiero w lutym. Po dwóch przegranych starciach wrócił do Paryża. Nie zrzekł się jednak oficjalnie dyktatury i rozpowszechniał z Francji oskarżenia o nieprzygotowanie powstania, złe dowodzenie i tak dalej. Upadkowi powstania w tym momencie zapobiegły działania Stefana Bobrowskiego, któremu udało się utrzymać autorytet rządu i rozwinąć konspirację. W pierwszej fazie walk powstańcy ponosili klęskę za klęską, faktycznie nie byli przygotowani. Wojska rosyjskie nie traktowały jeszcze Polaków ostro, a sam Wielopolski starał się powstańców łapać i nic więcej. Sytuację powstania zmienił akces białych w marcu. Formalnie byli mu przeciwni, ale skoro już wybuchło, to w poczuciu narodowego obowiązku przyłączyli się. Niedługo później sami przejęli dowództwo nad zrywem. Do przyłączenia się zainspirował ich hotel Lambert. Po stronie Rosji dość szybko postawiły się Prusy. ósmego lutego sześćdziesiątego trzeciego roku podpisana została konwencja Alvenslebena, czyli konwencja o współpracy wojskowej Prus i Rosji. Paryż chciał wojny z Prusami, licząc na nabytki terytorialne nad Renem. Jednocześnie Francja zachęcała Austrię do wystąpienia przeciw Rosji, jednak Wiedeń był temu przeciwny. Ostatecznie Anglia, Francja i Austria wystosowały noty do rządu carskiego, jednak postulaty nie szły wcale dalej niż reformy Wielopolskiego. Sumienie było tym samym zaspokojone, ponieważ upomniały się nas mocarstwa, te jednak nie miały zamiaru się angażować. Za to wsparli Polaków socjaliści wielu krajów. Do powstania zgłosiło się kilkuset obcokrajowców, Węgrów, Francuzów, Włochów, a nawet Rosjan. W marcu z inicjatywy Białych Marian Langiewicz ogłosił się dyktatorem powstania i był nim przez tydzień. Po przekroczeniu granicy z Austrią został aresztowany. W maju Komitet Centralny przekształcił się w Rząd Narodowy i przyjął jako swój symbol pieczęć trójdzielną.
Orła Polskiego, Pogoń Litewską i Michała Archanioła Rusi. W tym czasie całkiem nieźle funkcjonowały władze podziemne, z innych zaborów napływała także pomoc materiałowa oraz ochotnicy. Nie było masowego napływu chłopów, w wielu przypadkach chłopstwo okazywało panom niechęć, czy wręcz wrogość i powstanie w tym momencie stopniowo chyliło się już ku upadkowi. We wrześniu sześćdziesiątego trzeciego roku w Warszawie doszło do zamachu bombowego na generała Berga, ale sprawców nie znaleziono. W odwecie władze przeszukały budynek, z którego rzucono ładunek, zniszczono bibliotekę hrabiego Zamojskiego i na bruk wyrzucono fortepian Chopina. Na jesieni nowym dyktatorem został Romuald Traugutt. Zabrał się on dość energicznie do naprawy sytuacji, podporządkował administrację cywilną wojskowej, zreorganizował oddziały powstańcze na wzór regularnej armii, sam był byłym oficerem carskim. Wszystko pięknie, ale za późno. Szlachta odsuwała się od powstania, chłopi nie szli do walki, oddziały ponosiły kolejne klęski. Wiosną sześćdziesiątego czwartego roku działania nie zostały wznowione. Nieliczni powstańcy tułali się po lasach, czekając na lepszy los. W sierpniu powieszono w Warszawie Traugutta i czterech jego współpracowników. Najważniejszą konsekwencją powstania był wydany przez cara edykt uwłaszczeniowy z drugiego marca sześćdziesiątego czwartego roku. Chłopi dostawali użytkowaną ziemię na własność, powinności zostały zlikwidowane, serwituty utrzymane, miał powstać samorząd chłopski, a bezrolni mieli dostać nadziały. Powstanie w królestwie zastało komitety na wschodzie zaskoczonymi i nieprzygotowanymi do walki. Mimo tego pierwszego lutego sześćdziesiątego trzeciego roku Komitet Litewski ogłosił się rządem rewolucyjnym i ogłosił jednocześnie zniesienie pańszczyzny, nadanie chłopom ziemi na zawsze bez wykupu i odszkodowań i nadania ziemi dla bezrolnych. Walki rozpoczęły się dopiero w marcu, kiedy do powstania przyłączyli się biali i szybko też przejęli władzę na Litwie. Podobnie jak w królestwie, poparcie dostali tylko od części urzędników, sporo z nich wyjechało w głąb Rosji, nie chcąc się w żaden sposób angażować w powstanie. Do walki udało się zachęcić sporo chłopstwa, którego było nawet więcej niż w królestwie. Zygmunt Sierakowski zreorganizował oddziały powstańcze i chciał połączyć się z powstańcami w Rosji. Nie udało mu się, został po jednej z bitew aresztowany i w czerwcu powieszony. Tłumieniem powstania na Litwie zajmował się Michaił Murawjow, czyli Wieszatiel. Murawjow zdołał podzielić polską szlachtę, z lojalną się bawił, nielojalną wieszał. W końcu biali zaczęli się z powstania wycofywać, a Murawjow bezwzględnie rozprawiał się z oddziałami powstańczymi. Ostatnia potyczka skończyła się w październiku sześćdziesiątego czwartego roku. Jeszcze gorzej było na Ukrainie, tam sformowano bardzo nieliczne oddziały i to tylko w okolicach Kijowa i na Wołyniu. Nie pomogły działania Edmunda Różyckiego, dobrego dowódcy odnoszącego sukcesy, ani Złota Hramota, czyli akt uwłaszczeniowy. Prawosławni chłopi ruscy nie chcieli iść do powstania w ramię w ramię ze swoimi katolickimi polskimi panami. Skutki powstania.
Dekrety uwłaszczeniowe, wyroki śmierci lub zesłania dla dziesiątków powstańców, ograniczenie praw Kościoła katolickiego, w tym zakaz kontaktów duchownych z Rzymem, stopniowa likwidacja klasztorów, likwidacja dóbr kościelnych, duchowni zostali przeniesieni na pensje państwowe, anulowano konkordat. Od roku sześćdziesiątego pierwszego obowiązywał stan wojenny, wzmocniony później w osiemdziesiątym pierwszym. Podróżowanie wymagało specjalnych paszportów, a pielgrzymki zezwoleń. Zakazano śpiewania polskich pieśni, zakazano stawiania nowych krzyży przydrożnych, zaprzestano używania w dokumentach nazwy Królestwo Polskie, pojawiła się nazwa Kraj Przywiślański, Kraj Nadwiślański. Postępowało przygotowanie do likwidacji cerkwi unickiej, do czego doszło w siedemdziesiątym piątym. Zlikwidowano odrębność administracyjną królestwa, zdepolonizowano administrację, usunięto język polski ze szkół i administracji. Tyle z mojej strony. Jeśli macie jakieś pytania, wiecie jak mnie znaleźć. Jeśli Wam się podobało, zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Dla Was mówię to niewiele, a nam pomoże bardzo ten kanał rozwinąć. Dzięki wielkie, do usłyszenia, cześć. W kąciku poetyckim Adam Asnyk, Szkoda. Szkoda kwiatów, które więdną w ustroni i nikt nie zna barw ich świeżych i woni. Szkoda pereł, które leżą w musztoni. Szkoda uczuć, które młodość roztrwoni. Szkoda marzeń, co się w ciemność rozproszą. Szkoda ofiar, które nie są rozkoszą. Szkoda pragnień, co nie mogą wybuchać. Szkoda piosnek, których nie ma kto słuchać. Szkoda męstwa, gdy nie przyjdzie do starcia. I serc szkoda, co nie mają oparcia.